jedenastego kwietnia, Jezu mój kochany, tak śpiewamy w Gorzkich Żalach, o Bożym miłosierdziu połączonym z Bożą sprawiedliwością i trzydzieści dwa dni przed przygotowaniem się do ofiarowania Maryi oraz świętej Gemmy Galgani, obdarzonej stygmatami, której anioł z miłością ganił, wstydzę się za ciebie. Czy zgodzisz się ze słowami świętego Tomasza z Akwinu? Sprawiedliwość bez miłosierdzia jest okrucieństwem, a miłosierdzie bez sprawiedliwości jest matką nieporządku i wszelkiej ruiny. Tylko Boża sprawiedliwość połączona z Bożym miłosierdziem uzdrawia ten chory, bezduszny świat od lęku, od grzechu. Czas Wielkanocy to czas Bożego Miłosierdzia. Z piękną niedzielą przewodnią, Niedzielą Białą, Niedzielą Bożego Miłosierdzia ustanowioną przez świętego Jana Pawła drugiego, jako znak Bożej chwały, Bożej miłości i przebaczenia. Chciałoby się krzyknąć, ludzie, otrzymaliśmy wielki skarb, Boże Miłosierdzie. Nie przetrwońmy go jak synowie marnotrawni, jak córki wiarołomne, bo kiedy ten czas się zakończy, to już tylko Boża sprawiedliwość nas osądzi, bez żadnej taryfy ulgowej. Cieszmy się darami miłosierdzia, zagospodarujmy je dobrze, bo bez nich sąd ostateczny będzie najstraszniejszy, gdy wpadniemy w ręce Boga żywego. Nadużywających miłosierdzia Pismo Święte prezentuje bardzo trafnie stwierdzeniem: nie będzie litości dla takich, co wystąpili przeciwko Duchowi Świętemu. Wszystkie grzechy będą wybaczone, ale te, w których człowiek nie uznał, że miłosierdzie, które dostał, pochodziło od Boga, osądzą go same grzechy. W Wielkim Poście śpiewa się w Gorzkich Żalach: Jezu mój kochany oraz pragnę, Matko Maryjo, zostać z Tobą i dzielić się Twoją żałobą. Gorzkie żale powstały w Warszawie w Kościele Świętego Krzyża, ułożone przez ojców misjonarzy świętego Wincentego a Paulo, aby Polaków zmotywować przez rozpamiętywanie męki pańskiej do wolności wewnętrznej, do wolności od grzechów. Te pieśni gorzkich żali służyły nam później w czasach niewoli pod zaborami. Może właśnie po to były, żeby je rozpamiętywać, żeby myśleć o tym, co jest straszne, co zniewala, nie tylko fizycznie, ale także duchowo. Po raz pierwszy wydrukowano pieśni Gorzkich Żali w roku tysiąc siedemset siódmym. Składają się one z pobudki, intencji i trzech części: hymn, żal, duszę ściska, lamentu duszy nad cierpiącym Jezusem i rozmowy duszy z Matką Bożą oraz zakończenia, któryś za nas cierpiał rany. Śpiewając je, błagamy o pomyślność dla ojczyzny, o zgodę i pojednanie w rodzinach, o odpuszczenie grzechów, o ochronienie od nieszczęść doczesnych i wiecznych. Przede wszystkim w nim dziękujemy Chrystusowi za to, że podjął za nas drogę krzyżową, aby przez wzgląd na Jego mękę Bogu Ojcu nas przy, łaskami do opamiętania przywiódł.
Prosimy także o skruchę za nasze postępowanie, za to, że próbowaliśmy żyć na własną rękę, nie pełniąc woli Bożej, i o ratunek dla Polaków przebywających w czyśćcu, a dla nas samych o wytrwanie w szczęśliwości i w łasce Pana Boga, tak jak Matka Boleściwa. W pieśni Ach jam, Matka tak żałosna, pytamy Maryję, powiedz mi, o Panno moja, czemu gorzkie łzy lejesz? Wiem, Pan Jezus płakał nad Jerozolimą, wiemy jej mieszkańcami. Maryja płacze nad nami, nad swymi dziećmi, bo ją zawstydzamy. Jej twarz blednie od naszych nieprawości. Dlatego prosimy Maryję w tym trzydziestym drugim dniu od zawierzenia się jej niepokalanemu sercu, o siłę do zerwania z grzechem, o wybaczenie, o wytrwanie także w dobrych postanowieniach. Oto do tego może nas tylko pobudzić szczere nawrócenie, autentyczna miłość. Dlatego wołamy: o Matko, źródło miłości, dozwól mi z sobą płakać. A także o Maryjo, Ciebie proszę, niech Jezusa rany noszę. Po tych naszych grzechach nosimy blizny, ale one są przecież także znakami łaski Boga. Nosimy je z dumą. I na większą chwałę Bożą, i na świadectwo dla tych, co jeszcze z daleka stoją od Maryi, aby zapłakali nad sobą, tak jak mówi to Jezus, i nad swoimi dziećmi, bo przyjdą dni straszne. Opamiętajmy się w porę. Pójdźmy do Maryi, pokłońmy się jej szczerze, ucałujmy w dłonie, a ona przysposobi dusze nasze do audiencji u jej Syna, naszego Zbawiciela. Właśnie tak stało się w życiu dzisiejszej patronki, świętej Gemmy Galgani z Luka we Włoszech, która już w wieku dwudziestu pięciu lat poszła jedenastego marca tysiąc dziewięćset trzeciego roku po nagrodę do Pana Jezusa, swego oblubieńca. Gemma co tydzień nosiła znaki męki Chrystusowej, stygmaty, rany na rękach, nogach, sercu, głowie, a na całym ciele jak po biczach. Jej osoba była widocznym znakiem cierpiącego Pana. Już gdy w wieku ośmiu lat po śmierci swej mamy, przyjęciu Komunii Świętej i bierzmowaniu postanowiła: postaram się każdą spowiedź i Komunię Świętą tak przyjmować, jakby to był ostatni dzień w moim życiu. Taki moment sprawił, że Bóg wybrał ją szczególnie. Później Gemma, której imię po włosku znaczy klejnot, Chrystus szlifował, jak jubiler, by jaśniał pięknością. Pięknością duszy, pięknością miłości serca. Wiele cierpień spadało na Gemmę. Śmierć ojca wkrótce przyszła, później brata, który był w seminarium i pragnął zostać kapłanem, a którym ona się opiekowała do końca jego dni. Anioł Gabriel od Matki Bożej Bolesnej, który stał nieustannie przy Gemmie, powtarzał jej: pamiętaj, że klejnotami oblubienicy ukrzyżowanego króla mogą być wyłącznie ciernie i krzyże.
Po śmierci brata Gemma tak była wyczerpana całonocnymi czuwaniami, że była bez wiary, bez władzy w nogach, rozchorowywała się, dostała też zapalenia opon mózgowych i przeleżała przez rok całkowicie sparaliżowana. Ojcowie pasjoniści, którzy byli jej duchowymi opiekunami, zobaczyli, że Gemma w uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa otrzymała od Zbawiciela niezwykły dar, stygmaty, ślady męki Pana Jezusa. Przez trzy lata, tyle ile lat nauczał Jezus, ona co tydzień przelewała krew. Od Wigilii, czwartku, a każdy piątek była widzialnym znakiem cierpiącego Chrystusa. Święta Gemma tak opisała ten moment: po mej prawej ręce stał mój anioł, stróż, a Maryja mi powiedziała: córko, w imię Jezusa masz odpuszczone grzechy. Jezus, mój Syn, bardzo cię ukochał i dał ci dowód szczególnej łaski. Czy zechcesz okazać się jej godną? Ja ci będę matką. Czy chcesz mi się okazać prawdziwą córką? Maryja uchyliła swój płaszcz i tym płaszczem ukryła Gemmę. Tak wierzymy, każdego z nas, kogo wybiera na swe dzieci, pod tym płaszczem przeprowadza do Chrystusa, by nas obdarzył łaskami. Święta Gemma Galgani jest dla nas wzorem niedoścignionym tego, jak mamy swe pragnienia życia tylko dla Jezusa, ale także śmierci grzechom składać przez ręce Maryi. Niech czas przygotowań do ofiarowania się Maryi w tym trzydziestym drugim dniu od tego wydarzenia przybliża nas i przysposabia do łask, jakie przygotowuje dla tych, których Maryja wybrała na swe roślinki, perły, klejnoty. Pan Jezus przez cierpienia zjednoczone z Jego męką nas oszlifuje, abyśmy jaśnieli pięknem miłości nadprzyrodzonej. Święta Gemma po doznaniach mistycznych powtarzała: miałam wrażenie, że z bólu umieram i gdyby mnie nie podtrzymała Matka Boża, byłabym upadła na ziemię. Prośmy żarliwie za pomocą świętej Gemmy, Matkę Najświętszą, aby wyprosiła nam u Jezusa cnoty, które potrzebujemy, aby dostąpić zaszczytu trafienia przed oblicze Chrystusa, aby w Nim wysławiać Boga w raju, a tutaj na ziemi przez zawierzenie Maryi pełnić Jego wolę.